Ulica Półłanki to tu codziennie setki tirów dostarczają produkty rolne na plac targowy Rybitwy. Zanim kierowcy wjadą na teren kompleksu handlowego, muszą dopełnić procedur, uiścić opłatę postojową, a to trwa. Aby nie blokować ruchu, pojazdy zatrzymują się w pobliżu jezdni. Teraz zarówno to miejsce, jak i sama jezdnia wymagają natychmiastowej poprawy. Ciężar aut dostawczych i duże natężenie ruchu spowodowały, że jezdnia się pofalowała, a krawężniki i studzienki kanalizacyjne zapadły. Aby melioracja drogi w tym miejscu mogła działać, niezbędne jest stworzenie lekkiego spadu w stronę tworzonego brukowanego kanału ściekowego na granicy jezdni. Ekipa remontowa frezowanie drogi oraz korytowanie pobocza rozpoczęła 20 maja. Równolegle po drugiej stronie placu handlowego wymieniono zniszczone krawężniki, fragmenty chodników przy wjazdach oraz same wjazdy do posesji. Prace na niespełna 400-metrowym odcinku ulicy Półłanki realizowane są w ramach bieżącego utrzymania krakowskich dróg. Warte 800 tysięcy złotych naprawy potrwają do końca czerwca.